Ale to chyba w głowie mi
Nie, stąd, stąd nic nie było widać, totalnie. Jak już tylko mrugnęła.
Każdy uczestnik już przeszedł przez konkurencję i zobaczyliśmy, jak każdemu poszło, oprócz chłopaków. Zobaczymy, co na ich czeka teraz.
A to takie to już Dubiel nagrywał kiedyś. To od Dubiela ściągnięte. Ej, a gdzie to jest? Czemu wpisałem Dubiel kondon i nie ma tego? Ale też jest Nitrozyniak.
Zakładać czy nie?
No zakładaj.
Ale ty też założysz, obiecujesz.
Jak... Jak do końca dnia nazbieram. O, tak się, tak się umówmy.
Dobra.
Może być? Ale do końca dnia, czyli do godziny dwudziestej czwartej.
Dobra.
Okej. Okay. Kondoma tak szczerze.
Na chuja?
Tak.
No?
Po co? Do walenia konia?
<laughs> Jak ci starą nie bałem, żebyś kurwa brata nie miał. No nie da się kurwa tego założyć. No ja czuję, że to pęknie zaraz.
pięć złotych.
No jak na razie
Śmiechom nie było końca. Śmiali się do rozpuku.
najlepiej sobie poradziły dziewczyny, to z tam kulą byłeś.
Tak, też widzę, e, że bardzo mocno stara się dzisiaj Karolina i że mega mocno i też no ma na pewno najlepszy dzień, ale to nie było trudne, ale chłopaki są jacyś mdli strasznie.
Tak, no. O wiele lepiej dzisiaj Karolina.
Poza Kostkiem, no on odwala co kiedyś.
Przez te pierwsze dni totalnie nie, nie byłam sobą, bo cały czas przejmowałam się po prostu tym, że
A mi się właśnie wydaje, że przez pierwsze dni była sobą, a teraz udaje, bo jej powiedzieli, że ma być żywsza.
muszę zabiegać o to, o względy ludzi, z
Natomiast bycie osobą cichą to też nie znaczy, że jesteś osobą złą. Po prostu taka jesteś. Zaakceptuj to.
którymi tutaj jestem. Nie biorę do siebie tak,
Jakich na przykład znacie takich spokojnych twórców, którzy nie odpierdalają na siłę? Tylko mówią na przykład spokojnie, spokojnie prowadzą content swój. Dużo jest takich i też się potrafią wybijać. I to tak, <laughs> Stary z platyną.
tak bardzo ludzi, zdań i tak dalej. I
Gdzie rzucana na mnie kula i myślę, że sobie poradzę dobrze, ale nigdy takiego, nigdy po prostu na mnie kula nie spadała, nie? Więc e, zobaczymy, jak to będzie.
Tego, tego to chyba pierwszy raz widzę dzisiaj dopiero.
Ogólnie delikatnie zacząłem się stresować.
Jak oglądacie ten film, to wydaje wam się to proste. Ale to wcale takie proste nie jest. Kiedy trzeba usiąść i rzeczywiście przezwyciężyć ten strach. Także kciuki w górę.
Nie.
Przezwyciężyć strach? Kurwa, to oni, oni tak jakby z domu nie wychodzili.
Boże!
Uff, trochę, trochę serduszko zaczęło szybciej bić. Delikatnie się przestraszyłem, nie? Ale po prostu
To już wiecie, co by ten Friz mógł wymyśleć? Eee... Jak się nazywa ten... Mm, ten taki test, ym, że na przykład kula od kręgli przy twarzy puszczona na takim dużym wahadle? Bo to już by było takie bardziej. Bo wystarczy, że ta osoba by przybliżyła łeb, bo by była głupia i by dostała wtedy, nie? Więc to by faktycznie też było ciekawsze do oglądania i przy okazji te dzieciaki by się trochę nauczyły praw fizyki. Więc to by było, można powiedzieć, że content edukacyjny by był. To się nazywa po prostu kula Newtona? Nie chodzi mi o to, chodzi mi o ten taki test. Boże. O! Physics teacher know his stuff. O.
I have here, which is the work that will be dead. hundred fifty joules is enough to kill you. They use these devices, let it go, hit. The conservation height is gravity, the conservation of mechanical energy for hundred percent. I may not trust myself. I'm going to release this object, and I hope I will be able to do it at zero speed, so that when it comes back, it may touch my chin, but it may not crush my chin. I want you to be extremely quiet, because this is no joke. If I don't succeed in giving it zero speed, then this will be my last lecture. I will close my eyes. I don't want to see this. So please be very quiet. I almost didn't sleep all night. Three, two, one, zero.
No i to już takie ciekawsze by było, bo jakby któryś źle puścił i by dodał trochę siły od siebie przy puszczeniu, to by na przykład wybiło zęby i przynajmniej by było ciekawszy content do oglądania.
ten sam huk mnie
W, w tym y, twoje pięć minut.
bardziej przestraszył niż...
Nieustraszony chłopak, jednym słowem.
Jak tam chłopaki?
Nie no, delikatnie się tego, przestraszyłem tak szczerze.
Jest.
Ej, ale zobaczcie, ta, ta, taki kurwa bzdet, nie? Ale ja na przykład w gimnazjum i w liceum nie miałem takich w ogóle doświadczeń z fizyki. Taka była, taki jest wzór, proszę przepisać. Sylwek, widziałam cię, jak byłeś na wagarach. Jedynkę ci wpisuję. Ja pytam, ale jaki regulamin? Wedle jakiego regulaminu ja mam dostać jedynkę za to, że nie byłem na lekcji? Byłeś na wagarach. Jedynka. <laughs> <laughs> I chuj. Koniec dyskusji.
jesteś
A tak było, to historia jest niezmyślona wcale, nie? Tak było. Ja i kolega dostaliśmy.
osobą, która generalnie kreuje się, czy tam nawet jest w internecie taką dość odważną, no to nie możesz usiąść przed taką rzeczą i zacząć drzeć japę. Bo to będzie no mega nienaturalne. Nie możemy być nienaturalni, bo widz odkryje i mówi: o kurde, ale udawana, ale ściema.
Na pewno nie ma co udawać, nie? Nie chodzi o udawanie, Wa warto na przykład cokolwiek powiedzieć, nie?
Zależy, no. No tak, tak.
Bo tutaj większość osób miało swoje zadania i nie powiedzieli nic, nie? Więc
Mają traumy, wiesz, po tym po prostu.
Tak.
pamiętajcie, że to, tak jak wam mówiłem, w ogóle nie chodzi o to, żeby się tutaj pamiętać o, o co chodzi, to widz ma się cieszyć, więc jak wy
Tak, ja mówię, żeby, że... Yy...
O Boże, Pola nie da powiedzieć Frizowi. Dlaczego ona nie da powiedzieć Frizowi? Ona myśli, że jest najmądrzejsza, mama. Czemu te dzieci tak krytykują tą Pola? Właśnie o to chodzi, żeby się wyróżniać.
będziecie mieć
A ja uważam, że Friz wcale nie jest taki e, wszechwiedzący. Bo akurat ten program pokazuje. Realizacja tego programu miała być... On mówił, że będzie lepsza od jedynki, a y, kompletnie nie wyczuł y, opinii internautów, nie? Bo to jednak jest o wiele nudniejszy niż pierwsza wersja, mimo że pierwszą aż tak nie oglądaliśmy na streamach. Ale przynajmniej to coś się działo. W plenerze było i tak dalej.
kamienną twarz i nic nie powiecie przed, nic nie powiecie po, no to, to można wyciąć z filmu, nie?
No tak.
Idziemy teraz do e, tej szyby, w której wcześniej była rzucona piłka. E, właśnie w niej jest e, przy tej konkurencji jest teraz Radek i zobaczymy, jak zareaguje, bo teraz przymontowali tam taką deskę z kolcami. Także ciekawe, ciekawe.
Tak? Działa to tak, panowie.
Oni ich biorą, ej chodź ty, weź coś powiedz, opowiedz, opowiedz. I oni opowiadają się, tak starają opowiedzieć. Ło.
Szczerze trochę mnie złapało teraz, jak usiadłem. Jak myślałem, że to jest nic, to trochę przyspieszyło.
Tak? Wszystko? Tak. Załatwiłeś z operatorem wszystko sobie? Dobra.
No i to, to dla urozmaicenia, bo okej, to jest bezpieczne, bo to wali w tą szybę. Eee, no to on powinien tą twarz przyłożyć na przykład do tej szyby, żeby to centralnie przed oczami mu jakoś tam e, i może wtedy ten strach prawdziwy by się jakoś obudził. A nie, nie dość, że on jest chroniony przez szybę, to jeszcze i tak on jest z pół metra kurwa dalej.
No stary, ja chyba zrąbałem troszkę. Ale no nie wiem, ja, ja myślę, że to źle w ogóle zrobiłem.
Okej, widzowie, mam się patrzeć
Źle zrobiłem tą reakcję spontaniczną, widzowie. Jeszcze bym trochę, bym po... no jeszcze raz bym tą spontaniczną reakcję nagrał.
centralnie w ten punkt, czyli tam, gdzie te gwoździe będą. Zobaczymy. Karol to kopnie. Mrugnąłem? Mrugnąłem? Nie spodziewałem się tego, więc nie miałem się kiedy wystraszyć chyba.
Słuchajcie,
Chłop się tego nie spodziewał. Zaskoczony był. Czego kurwa nie rozumiecie, widzowie?
widzowie, bo ja tu taką szyrę uskuteczniam od samego początku, a zobaczymy, jak mi pójdzie, bo mogę się mocno zdziwić.
Dobra, coś jeszcze, Kasper, wszystko już powiedziałeś, co miałeś powiedzieć, tak?
I mrugnąłem, no. Taki kozak byłem, a tu takie zaskoczenie.
Ja rozumiem, że ktoś może się tutaj nie wystraszyć, ale strasznie ludzie tryhardują, a to nie chodzi o to, żeby tryhardować, nie? Tylko żeby widzowi dać fajne, fajne tutaj emocje.
Tu nie chodzi, żeby tryhardować, natomiast w każdym odcinku, no musicie pod content, pod content musicie, czyli ciągle ich uczy tryhardowania pod content, więc oni tryhardują, tylko że tryhardują, żeby się na przykład nie wystraszyć, bo dla nich to jest takie bardziej wow. I to jest takie, oni sobie sami przeczą w tych odcinkach. Jeżeli chcesz, żeby ludzie byli spontaniczni, to im powiedz, bądźcie spontaniczni, nie róbcie nic na siłę, bądźcie sobą i niech w naturze wyjdzie, kto się nadaje, kto nie, my będziemy obserwować. I wam po prostu damy werdykt na koniec, że jak my uważamy, kto ma osobowość naturalną. Natomiast tu każdy udaje i dlatego jest to chujowe.
Wiadomo, że możesz się nie przestraszyć, ale możesz zbudować napięcie, powiedzieć, że Jezu, coś jest straszne, coś jest hardkorowe. Zresztą sami mówili, że się niektórych rzeczy bali, a teraz totalnie nie o to chodzi, nie? Oni tryhardują challenge, a, a nie to, żeby widz miał fajny content.
Wszyscy mieli tryhard, zarówno ja i
Wow, Friz jest w szoku, <laughs> kurwa, że oni nie pod widza, tylko też... Właśnie, wiecie kiedy jest najfajniej? Kiedy ekipa się prawdziwie dobrze bawi, nie udaje dobrej zabawy, nie udaje pod widza dobrej zabawy, tylko naprawdę się dobrze bawi między sobą, to wtedy naturalnie w magiczny sposób i widzowie się dobrze bawią, bo widzą szczerość w tym, że twórca się naprawdę śmieje, bo go to rozśmieszyło. I wtedy też się widz inaczej śmieje. Ale Friz jeszcze tego kurwa nie zakumał. Tu, to, to, o co tu chodzi? To wychodzi na to, że wszystkie te reakcje ekipy były udawane? Bo on tak jakby tego uczy, nie? Teraz tutaj. Dziwnie to wszystko wygląda.
faktycznie nikt z nas też nie skumał, że chodzi tutaj o content. Wydaje mi się, że dzisiaj będę w grupie zagrożonych.
Gotów? Już wszystko powiedziałeś do operatora, co miałeś powiedzieć, tak?
No jest trochę stresik teraz, ale mam nadzieję, że przeżyję. Mrugnąłem. <laughs> Mrugnąłem.
Jak oni wszyscy mają, mrugnąłem. Oni bardziej mają taką challenge. Mrugniesz czy nie mrugniesz?
Mrugnąłem, no trochę, trochę poszło, ale no jak tu się rzeczywiście podejdzie, to jest, tro, jest trochę gorszy stresik, nie? Trochę, no czuję, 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 zdecydowanie czuję. Dużo osób zapomniało o tym, w tym też ja.
Wow, tu następny kurwa śmieszek. Ale jaja. dwadzieścia czterdzieści. Ej, widzieliście, co jest tam z tyłu? Ha, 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 ha. Plus ha, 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 bo z tyłu, a nie z tyłu. Ha, ha, ha. Idę siusiu.
Yy, co, po co tu jesteśmy, czyli żeby się nauczyć właśnie tego, jak prowadzić odcinek, jak mówić do kamery. Z dzisiejszego dnia nie jestem bardzo zadowolony, wydaje mi się, że mogę trafić znowu do grupy zagrożonych, natomiast wiem, że nie tylko ja sobie tak dzisiaj poradziłem.
Polka udaje hardkorkę i po prostu poszła drugi raz na torturę, więc zobaczymy, jak jej pójdzie.
Wszystko już powiedziałaś do operatora, tak?
Czy spełniłaś swój influencerski obowiązek? Czy bierzesz tutaj udział for fun? Bo jak for fun, to możemy, wyło- to możemy wyłączyć kamery, nie?
Fun też Nie, ale chciałam powiedzieć, że idę teraz na kolejną, no nie powiedziałabym, że to jest atrakcja, ale na kolejne doświadczenie. Ja się cykam. To, nie tak samo jak tam, bo teraz już wiem mniej więcej, co mnie czeka, ale faktycznie trochę się cykam.
Gotowa?
Nie. Nie, to było! To było! Aż mi serce zabiło normalnie mocniej. To było dużo mocniejsze niż, niż te kolce spadające na, na twarz.
Kiedy wszyscy uczestnicy ukończyli swoje zadania, jurorzy przeszli do podsumowania, jak im poszło.
Nie no, jestem w ogóle niezadowolony strasznie z was. W większości. Jeśli już tak bardzo chcesz tryhardować, żeby się, żeby się nie wystraszyć, to przynajmniej powiedz coś, skomentuj. Wiele z was nic nie zrobiło, jakby mieliście taki tunnel vision, dobra, byleby nic nie powiedzieć i nie zrobić reakcji. No nie, o to...
Ale mi się naprawdę wydaje, że oni mają może i ciekawych ludzi, tylko że oni nie, nie dają tym ludziom być sobą i to przez to tak. Taka presja, że udawaj fajne reakcje pod content, wszystko pod content. To te, te dzieciaki kurwa po roku, w, jak będą tworzyć taki content udawany, to kurwa każdy będzie miał depresję. Bo kurwa gdzieś zagubi siebie w tym wszystkim, nie? To jest kurwa bardzo chujowe. Bardzo chujowych rzeczy uczy ich Friz. To jest pojebane, nie? Ja jestem za tym, że bądź sobą, no jak się będziesz nadawał, albo zbierzesz dokładnie taką widownię, która polubi ciebie, jakim jesteś prawdziwie. A on y, y, uczy ich, y, wiesz, ale nie będąc sobą, zbierzesz więcej osób, którzy pokochają ciebie takim, jakim nie jesteś. No ale to kurwa, to właśnie to będzie sprawiało, że to ich będzie niszczyło, kurwa, w, w, według mnie, nie? W dłuższej perspektywie. Takie dziwne to jest. Co Patec na przykład? Według mnie Patec akurat wydawał się taki, że on prawdziwie tak jest spontaniczny. Dokąd mam cofnąć? Bo niby fajne mówicie, że było.
Żeby się nauczyć właśnie...
A, Patecki.
Trochę, no, czuję, czuję.
Ten Patecki, okej. <laughs> Okay. Myślałem, że o innym gadacie.
Czuję, zdecydowanie czuję. Dużo osób zapomniało o tym, w tym też ja, yy, co, po co tu jesteśmy, czyli żeby się nauczyć właśnie tego, jak prowadzić odcinek, jak mówić do kamery. Z dzisiejszego dnia nie jestem bardzo zadowolony, wydaje mi się, że mogę trafić znowu do grupy zagrożonych, natomiast wiem, że nie tylko ja sobie tak dzisiaj poradziłem.
Polka udaje hardkorkę i po prostu poszła drugi raz na torturę, więc zobaczymy, jak jej pójdzie.
Wszystko już powiedziałaś do operatora, tak? Czy spełniłaś swój influencerski obowiązek? Czy bierzesz tutaj udział for fun? Bo jak for fun, to możemy, wyło- to możemy wyłączyć kamery, nie?
Nie, ale chciałam powiedzieć, Że idę teraz na kolejną, no nie powiedziałabym, że to jest atrakcja, ale na kolejne doświadczenie. Ja się cykam. To, nie tak samo jak tam, bo teraz już wiem mniej
Czekajcie, to on jej zwrócił uwagę, że ej, co ty poszłaś for fun? Najpierw musi... Bo jak for fun, to możemy wyłączyć kamery, czyli on od niej wymaga, żeby najpierw zrobiła wstęp, żeby się wszystko nagrało. Ej, to ja współczuję, kurwa, tym ludziom w tych projektach, jeżeli u nich tak to wygląda. Że to trzeba wszystko tak... E.
więcej, co mnie czeka, ale faktycznie trochę się cykam.
Gotowa?
Nie.
Ej, to ja wam od razu mówię, ludzie, którzy myślicie, większość twórców prawdziwie, kurwa, jest, ym, że to wychodzi od nich tak naturalnie. Że wy to czasem odbieracie, o, atencyjna kurwa jakaś, ale na przykład u Boxdela to on naturalnie czasem ma taki odpał, nie robi, zrobię taki odpał, to będzie tak i tak, tak i tak, tak i tak, dlatego go zrobię. I to tak, a tutaj to jest wszystko tak bardzo mm, przerysowane i zrobione, taka fałszywość z tego projektu bije. Chyba tak nie było w pierwszym, czy też tak było? Ja, ja Gen Z tak nie oglądam, ale oni nie, chyba byli tacy bardziej prawdziwi w tym wszystkim. Czy nie? To naprawdę coraz dziwniej wygląda. Ciekawe, czy to może w ostatnim odcinku to będą naprawdę wytresowane małpki Friza. Yy, Dawid, witamy wśród wilków. Au.
Nie, to było! To było! Aż mi serce zabiło normalnie mocniej. To było dużo mocniejsze niż, niż te kolce spadające na, na twarz.
Kiedy wszyscy uczestnicy ukończyli swoje zadania, jurorzy przeszli do podsumowania, jak im poszło.
Wardęga mnie wkurza ten dziad też.
Nie no, jestem w ogóle niezadowolony strasznie z was, w większości. Jeśli już tak bardzo chcesz tryhardować, żeby się, żeby się nie wystraszyć, to przynajmniej powiedz coś, skomentuj.
Dzięki, mistrzu, za suba.
Wiele z was nic nie zrobiło, jakby mieliście taki tunnel vision, dobra, byleby nic nie powiedzieć i nie zrobić reakcji. No nie, o to, nie o to w ogóle chodzi, nie? Widz by tego nie chciał oglądać i po prostu to byłoby do
Ciągle jest taka presja, kurwa, nawet jak nie czujesz, że chcesz coś skomentować, to i tak to skomentuj, bo Friz tego oczekuje. I to jest takie...
usunięcia w filmie. I, i jeżeli was nie wystraszyło, to fajnie, dobrze, no bo to jest nie wystraszcie challenge, ale przynajmniej coś powiedzcie przed, powiedzcie po, powiedzcie, dlaczego wam się udało nie wystraszyć, jaką wykonaliście technikę do tego, co spowodowało, że mogliście to zrobić. Wiecie, no trochę trzeba o tym opowiedzieć, nie? Nie można wejść tutaj. O, dobra, udało mi się. Jakby, kur... no co to ma być, nie? Rozumiecie, o co chodzi? Trzeba powiedzieć, widzowie, słuchajcie, teraz będę właśnie w tym brał udział. Tu są kolce, może mi się stać krzywda, no bo nie wiem, czy ta pleksa tutaj przez tego Friza Jest dobrze zak- zaklejona. Więc uwaga, ja siadam. Ty, dobra.
Bez niego by nie było.
Ej, stąd to wygląda o wiele gorzej, nie? W sensie, no rzeczywiście, myślę, że jak on tu będzie, to ja będę czuł, że
Wow, ale wspaniały influencer, wow! I od razu ta zmiana muzyki. Właśnie widzowie, jak zaczynacie fajnie mówić, to muzyka w ogóle jest inna. Jest tak kurwa, wow, widzowie, dawajcie łapeczki w górę, koment i ser, przypini, przypini, dzwoneczek.
to jest blisko twarzy, więc
<laughs> On jest bardziej pierdolnięty niż ja w ogóle kiedykolwiek myślałem, a nie miałem o nim zbyt dobrego zdania.
dam radę. Dobra, jestem gotowy. Kurwa, nie wiem, czy jestem gotowy, nie, bo ja czekaj, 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 czekaj. Nie, cztery, trzy.
No.
Frizie, tylko zobacz, wszystko co tutaj zrobiłeś było udawane. Tutaj nie było nic szczerości. Kompletnie nic szczerości. Dlatego muszę ci pogratulować, bo jeśli ty kurwa na takiej nieszczerości zbudowałeś karierę w internecie, to ci kurwa gratuluję. Ale musisz być wewnętrznie kurwa...
Pięć złotych.
Ja, ja bym tak, nie wiem, nie czułbym się dobrze sam ze sobą. Gdybym ciągle na w każdym odcinku musiał udawać. Bo nie, moje wnioski w moich odcinkach są moimi wnioskami, prawdziwymi wnioskami. Że jak tak mówię, to naprawdę tak sądzę. Jak na przykład się śmieję na moich y, live'ach, to wtedy, kiedy naprawdę chce mi się śmiać. A kiedy kurwa siedzę i wkurwiony jestem, to jestem wkurwiony. I na koniec mówię, sorry widzowie, dzisiaj jestem wkurwiony, ale sorry, że taki live był bardziej wkurwiony, ale no taki jestem, nie?